Dlaczego nie ma takiego charakteru do walki jak Jaca Murański i nie walczy do końca? I nie walczy do końca.
Charakterem do walki jest wyjść do walki nie umiejąc się bić? To jest głupota, nie charakter. Mieliśmy do czynienia z człowiekiem, który wyszedł kompletnie nieprzygotowany, bez żadnej wiedzy, który natomiast jedyne co narobił, to kupę gówna i farmazonów wokół siebie i zgarnął za to pokaźną sumę i za to biznesowo naprawdę należy mu się, no szacunek to może nie, ale uznanie za to, że tak potrafił ogłupić wielu ludzi. Jeżeli przypomnicie sobie wywiady ze mną jeszcze sprzed tej, no walka to za duże słowo. Odbiorę, czekaj, czekaj. Halo Sławku?
10 seconds later.
To nie jest bohaterstwo wyjść i dawać sobie robić z głowy sieczkę, nie umiejąc się w żaden sposób bronić przed ciosami. Musimy powiedzieć sobie szczerze. Murański nie umie się bić.
Czy można, panie Marcinie, liczyć na pana na granicy z Białorusią?
Zawsze. Na każdej, nie tylko na tej granicy. Na granicy absurdu również.
Jak odniesiesz się do zbiorowego, że tak to określę, pozwu, w którym jest mowa o tym, żeby wykreślić cię z oficjalnego spisu pięściarzy zawodowych? Dzięki, dzięki, pozdrawiam wszystkich.
Ty pozwu, tak? Ten pozew to był? To był bełkot bandy nieudaczników, a nie pozew, daj spokój.
Czy nie ma pan wrażenia, że tak wielki talent polityczny i umysł ścisły, jakim jest pan, zmarnował się nieco, poświęcając tyle czasu na sport amatorski i zawodowy?
No ale no to sport też mnie potrzebował. To wiecie, no ja nie dam rady tak na wszystkich polach, no, się udzielać.
Gal Anonim. Dlaczego definitywne zakończenie kariery nie było definitywne?
Żebym ja to wiedział, to bym ci powiedział.